Cześć, tu Aneta Staska, Neurolanguage Coach i mentor transformacji językowej. Witam Cię w podcaście Angielski bez blokad. To już jest czternasty odcinek z kolei, a dziś będziemy rozmawiać o czymś bardzo istotnym. Zanim jednak o tym odpowiem, wyobraź sobie proszę taką sytuację. Jesteś na ważnym, międzynarodowym spotkaniu. Słuchasz, rozumiesz wszystko, co mówią inni. Masz idealną myśl, idealną odpowiedź na ważne pytanie. Ale gdy przychodzi Twoja kolej, w Twojej głowie zapada cisza, a w ustach czujesz suchość i finalnie nie mówisz nic. To tak jakbyś stał, stała w pokoju ze szklanymi ścianami. Niby widzisz wszystko, co się dzieje na zewnątrz. Słyszysz, co mówią inni ludzie, ale oni nie widzą ciebie, nie słyszą ciebie. Jesteś zamknięty, zamknięta w tej szklanej klatce, a twój potencjał zostaje uwięziony. I to jest prawdziwa bariera. Ona nie tkwi w słówkach czy gramatyce. Ona jest w twojej głowie. A dziś opowiem Ci, jak z tego pokoju wyjść. Najpierw jednak pozwól, że opowiem Ci pewną historię. Historię mojej klientki Marceliny. Marcelina to genialna liderka zespołu w międzynarodowej korporacji. W Polsce absolutny top. Jej współpracownicy ją uwielbiali, a klienci ufali jej w pełni. Jednak gdy pojawiały się spotkania z centralą po angielsku, Marcelina stawała się cieniem. Zupełnie nie była sobą. To, co mi powiedziała na naszej konsultacji, to brzmiało mniej więcej tak. Wiesz co, Aneta, czuję się, jakbym miała wiedzę wartą miliony, ale muszę ją trzymać pod kluczem, bo nie potrafię jej pokazać po angielsku. Nie potrafię być po prostu sobą. Pamiętam jedno spotkanie, gdzie mieliśmy prezentować strategię na kolejny kwartał. Mój szef zapytał mnie o opinię, a ja nie mogłam nic z siebie wydusić. Mimo że miałam idealną odpowiedź w głowie. Po prostu spuściłam głowę i udawałam, że zapisuję notatki. To, co przeżywała Marcelina, to właśnie syndrom niewidzialnego eksperta, czyli to coś, o czym dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać. Moja klientka zbudowała wokół siebie mur, który oddzielał ją od globalnych możliwości. Ten mur był zrobiony z lęku, perfekcjonizmu i przekonania, że to musi być idealne albo wcale. Zupełne zero-jedynkowe. I w tym przypadku to nie brak słówek był jej problemem. To strach przed błędami i poczucie utraty kontroli uderzało w jej tożsamość.
Co zatem można zrobić, gdy i ty czujesz, że masz pustkę w głowie, gdy chcesz zacząć mówić? Pierwsze co, to zamiast uciekać, użyj prostych zwrotów, które dadzą Ci czas i pozwolą odzyskać kontrolę. To jak taka magiczna kotwica, która zatrzymuje Cię przed paniką. To nie jest żaden trik, za to to jest świadome, strategiczne działanie. Zamiast czekać, aż będziesz idealny, idealna, po prostu zacznij. Powtórz za mną te zwroty. That's an excellent question. Let me gather my thoughts for a moment. To doskonałe pytanie. Pozwól mi zebrać myśli. Powtórzmy jeszcze raz. That's an excellent question. Let me gather my thoughts for a moment. Mhm. Kolejnym przykładem może być taka wypowiedź. I'd like to address that. Could you give me a second to phrase my thoughts correctly? Chciałabym, chciałbym się do tego odnieść. Możesz mi dać sekundę, abym poprawnie ułożyła, ułożył myśli? Powtórz jeszcze raz. I'd like to address that. Could you give me a second to phrase my thoughts correctly? Mhm. I jeszcze jedna propozycja ode mnie. Powtórz proszę za mną. I'm with you so far. Could you just clarify? Śledzę, o czym mówisz. Możesz tylko wyjaśnić i tu dodajesz coś od siebie. Powtórz ze mną raz jeszcze. I'm with you so far. Could you just clarify? Mhm. Czy tego typu zdania widzisz, że mogą być właśnie Twoim strategicznym działaniem? Mogą dać Ci troszkę czasu na to, żeby zebrać te myśli, na to, żeby zastanowić się, co faktycznie chcesz powiedzieć i e, przede wszystkim odzyskać kontrolę między głową a swoim ciałem. Drugi krok jest kluczowy. Zmień myślenie o błędach. Twój perfekcjonizm karze cię za każdą pomyłkę. A co jeśli powiesz sobie, że błąd to nie porażka, a dane? To sygnał, że musisz coś poprawić. Jako dzieci uczyliśmy się na błędach bez wstydu. Przecież jako dzieci nie zastanawiamy się, czy y, możemy o to zapytać, czy możemy tak to skomentować, czy możemy tak coś powiedzieć. Po prostu robimy to. Kiedy przestajesz winić się za każdą pomyłkę, odzyskujesz wolność.
Czas na ćwiczenie, które rozbuje ten mur eksperta. Przejdź od teorii do działania. Zamiast myśleć o wielkich celach, skup się na jednym, małym, ale kluczowym działaniu. Wejdź na LinkedIn, Instagrama, Facebooka, na jakąkolwiek platformę społecznościową, którą używasz. I pod postem, który Cię interesuje, napisz jeden, chociażby krótki komentarz po angielsku. Niech to będzie tylko jedno zdanie, na przykład great point albo I agree with you. Jeszcze raz to jakie to były te zdania? Great point albo I agree with you. Po prostu zrób ten pierwszy krok. Pozwól sobie na to. Poczujesz to ryzyko, ale przekonasz się, że nagroda jest o wiele, wiele większa. Twój mur to nie brak wiedzy, a brak odwagi. Już teraz masz wszystko, czego potrzebujesz, by być widocznym. Czas zburzyć ten mur i zacząć budować mosty. Daj proszę znać w komentarzu, że podejmujesz wyzwanie, że napiszesz ten jeden, chociażby krótki, naprawdę mały komentarz. A jeśli to, co słyszysz, rezonuje z Tobą, udostępnij ten odcinek dalej, bo razem możemy więcej. Poza tym, a gdyby tak zacząć każdy dzień? Gdyby każdego dnia wyznaczać sobie takie małe, maleńkie wyzwania? Pomyśl, dokąd one Cię mogą zaprowadzić w takiej długoterminowej perspektywie. Przez tydzień, miesiąc, pół roku, rok? I ile czasu Ci to zajmie? Zaledwie minutkę, dwie, może trzy dziennie? Zachęcam Cię do tego wyzwania. Cóż, dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Zatem ja czekam na e, Twoją odpowiedź, na Twój komentarz, że podejmujesz rękawice. Pamiętaj, że jeśli to z Tobą rezonuje, udostępnij ten odcinek dalej, niech się szerzy, niech idzie dalej w świat, niech ludzie o tym usłyszą. I dziękuję Ci bardzo za to, za to, że tu byłaś, za to, że tu byłeś, że przeznaczyłeś kolejne dziesięć minut swojego cennego życia, by posłuchać, jak zburzyć jedną z największych blokad w mówieniu po angielsku. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Cześć!